To musisz zacząć, Janek.
Tak. Dzień dobry, nazywam się Jan Jakub Kolski, jestem reżyserem z Polski.
A ja nazywam się Grzegorz Ciechowski, jestem muzykiem z Polski.
Aj zagraj sami, zagraj, którego ci kozy.
I mamy opowiedzieć Państwu o, o projekcie, który stał się w pewnym momencie wspólnym projektem, ale który od samego początku mi nastręczał wiele trudności. Jest to płyta, która w tej chwili to już jest płyta i nazywa się ona Oj Da Da Na, a to Dada w środku jest znamienne, dlatego że to właściwie była robota dadaistyczna. To była robota, która opierała się głównie na przeszukiwaniu różnych materiałów, oczywiście materiałów, jak, jak potem Państwo się dowiecie, ludowych, muzycznych.
Pieją kury, pieją i mają koguta. Pieją kury, pieją i mają koguta.
Zadowolony sprawy załatwił i idzie sobie. Spojrzeć na tego kurczaka, na kurczaka spojrzeć. O, w porządku.
Miałem do czynienia z y, pięknymi frazami zaśpiewane, zaśpiewanymi przez y, ludzi, którzy w większości już nie żyją. A więc z całą delikatnością musiałem podejść do tego materiału, żeby nie pozbawić go tego, co, co jest w nim najważniejsze, czyli y, właściwie tego, co, co powinno być przeniesione, mimo że obarczyłem ten, te śpiewy swoją aranżacją, która jest aranżacją nowoczesną.
Oj, ładna to jest ładna biłgorajsko nuta. Oj, ładna to jest ładna biłgorajsko nuta. Oj, ładna to jest ładna biłgorajsko nuta.
Kiedy zakończyłem pracę nad, nad tym materiałem, pojawiły się następne problemy, bo jak wiadomo, płyta wymaga określonej promocji i jeżeli chcemy dotrzeć do tej płyty dalej, to musimy to zrobić również za pomocą innych mediów, a więc za pomocą filmu. I wtedy na szczęście obejrzałem taki wieczór filmowy z obecnym tutaj Janem Jakubem Kolskim, reżyserem polskim. I wtedy zrozumiałem, że to jest właściwie naturalne środowisko, w którym również ta muzyka, która, którą mi się udało skonstruować, mogłaby funkcjonować. Takie naturalne środowisko dla tej muzyki i naturalny sposób narracji, w którym W to sposobie właściwie bezboleśnie ta muzyka ludowa, nawet opatrzona tym, co ja do niej do, dorobiłem, mogłaby sobie żyć. Właściwie ten najważniejszy moment to był moment, kiedy poznałeś materiał i kiedy dostałem pierwszy list, to już było wiadomo, że klamka zapadła, że intencje do wspólnej roboty są.
To był, to był taki czas, kiedy ja y, spędzałem na wsi parę tygodni z moim siostrzeńcem młod, młodszym, sporo ode mnie, y, i on używał takiego określenia w stosunku do muzyki, y, że muzyka go zakręca.
Aha, kręci.
I ja pomyślałem, że tak, tak, że jak mnie zakręci ta muzyka, i tak zresztą sformułowałem, no, jak powiedzieć, tak uprzedziłem decyzję swoją, że jak mnie zakręci ta muzyka, to oczywiście wejdę to, mimo że miałem no, dość dotkliwe takie, jakby powiedzieć, ciśnienie terminowe. Zakręciła mnie. Zakręciła mnie natychmiast. Tyś sformułował parę pytań wobec siebie samego, ilustrując problemy, jakie miałeś na etapie, kiedy tę muzykę opatrywałeś swoim autorskim aranżem, kiedy ją instrumentowałeś. Otóż ja już znam odpowiedzi na te pytania. I myślę, że takim stygmatem ciążącym w sposób pozytywny na tej, na, na tej płycie jest um, pokora. Pokora właśnie, znaczy skromność. Znaczy, ym, to jest muzyka świadoma siebie. Znaczy, tak ja, gdybym miał ją definiować na swój prywatny użytek, tak bym ją właśnie zdefiniował, że ona jest świadoma siebie, ona jest źródłowa, zakorzeniona. Yy, natomiast yy, człowiek, który opatrywał yy, tę muzykę swoim takim komentarzem autorskim, swoim światem wyobraźni, był pokorny, był w defensywie. To, to yy, takie piętno szlachetności daje tej muzyce i to jest główny powód, dla którego mi się yy, spodobała. Tak smutno, panie Antoni.
No pogrzebie to smutno.
A to pogrzeb, to pana chowają, innego chowają.
To nie nasz pogrzeb. To nie nasz pogrzeb.
Tak jest.
Biłgorajsko nuta, oj ładna to jest ładna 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 biłgorajsko nuta.
Potem nastąpił ten moment, kiedy wysłałeś do mnie pierwszy list, który był właściwie już takim zaczynem scenariusza i w tym momencie wiedziałem jedno, że kolejny wielki problem ja mam z głowy, mianowicie problem konstruowania wizerunku tego, tej płyty, bo, bo kiedy przeczytałem dwa pierwsze scenariusze, to już wiedziałem, że w tym momencie mogę włącznie się poddać tym działaniom, które prawdopodobnie nastąpią. Szukaliśmy tylko wtedy pieniędzy na, na, na sfinalizowanie całej sprawy i wiedziałem, że mogę bezwiednie poddać się wszystkiemu, co się wydarzy i lepiej nie będzie.
Pieją kury, pieją, mają koguta.
Oj, ładna to jest ładna biłgorajsko nuta. Oj, ładna to jest.
Znaczy jesteśmy blisko finału, jaki on będzie w niemalowanym podobno. Najlepiej zobaczymy, przy czym ja taką rzecz jeszcze chciałem powiedzieć, że rozumiejąc no, twój problem polegający na tym, żeby być w defensywie wobec tej muzycy, muzyki w takim sensie, żeby no, nie być lepszym kompozytorem, kompozytorem niż ci, którzy ją kiedyś wymyślili, stanąłem wobec podobnego problemu. Jak to zmierzyć ze światem mojej wyobraźni, żeby mnie prawie nie było widać za tym, co robię, a żeby to było swoiste. Ja bardzo lubię, to jest takie stare, zaniechane polskie słowo swoistość.
Mhm.
Otóż, żeby to było swoiste, żeby to na okazję tego spotkania, to znaczy spotkania muzyki twojej, muzyki źródłowej, pleneru, któryśmy wybrali i ludzi funkcjonujących w tej gminie, żeby na, te, na, te, na to jedno spotkanie, żeby to było swoiste, właściwe i, i właśnie to. To było pytanie, no powiadam, które mnie przed szeregiem problemów postawiło. Odpowiadamy na to pytanie wspólnie z całą ekipą, nie, niezwykłą ekipą, która się godzi na pracę w trochę gorszych warunkach <laughs> niż na ogół się pracuje. Odpowiadamy na to pytanie, odpowiedź będzie wkrótce. Jak wierzę, interesująca.
Wine and nine up on the rubber double line. P me one, P me five. Yes, you are the best. Yes, you are the best. Yes, you are the best in any contest.